E, trenerze, dzisiaj e, chyba taka bardzo przyjemna wizyta dwóch piłkarzy pierwszej drużyny łódzkiego Widzewa. Jak wyglądały te przygotowania do tego, żeby ich tutaj na Olechowie Janowie ugościć?
Wydaje mi się, że przede wszystkim podeszliśmy spontanicznie do tej imprezy. Liczy nasza grupa dosyć dużo zawodników, tak więc byłem przekonany, że frekwencja będzie bardzo dobra. Zwracam na to uwagę, że postanowiliśmy tutaj ugościć piłkarzy również cateringiem typowo takim hiszpańskim, czyli potrawy hiszpańskie przygotowane dla piłkarzy. Jedna z mam zna się na tych kulinariach doskonale. A tak to po prostu tak trenujemy. Jesteśmy dwa razy w tygodniu na treningu z tym rocznikiem i w takiej organizacji cały czas funkcjonujemy. Jest to fajna, fajna akcja, fajny projekt i uważam, że takie działania powinny być cykliczne.
Ponieważ usłyszałem coś o cateringu, to lecimy na catering teraz, sprawdzić faktycznie te hiszpańskie potrawy.
Mhm. A oczywiście tak, serdecznie zapraszam, bo naprawdę bardzo ładny zapach unosił się nawet na całym Orliku.
Dzięki serdecznie.
Dziękuję.
Dzisiaj tutaj w ośrodku na Sępiej także twoja drużyna miała okazję ugościć piłkarzy Widzewa. Paweł Zieliński z Patrykiem Stępińskim zajrzeli tutaj na Sępią. Jak wrażenia dziewcząt?
No dziewczyny oczywiście jak najbardziej e, szczęśliwe, zadowolone, wielkie fanki e, zawodników Widzewa, także e, przeszczęśliwe.
Po tym wszystkim taki normalny, zwyczajny trening. Był problem, żeby je zaprząc do pracy po jakichś dodatkowych atrakcjach?
Nie, absolutnie nie. Był moment e, rozproszenia, e, wizytacji jakby chłopaków, natomiast e, po autografach, wspólnych zdjęciach wróciliśmy do swojej pracy.
No, w ostatnim czasie pogoda trochę nie sprzyja treningom. Wy jakoś kombinujecie, żeby przegonić ten deszcz, czy może, nie wiem, zmieniacie formy treningu, żeby to tak się nie dawało we znaki?
Dostosowujemy się do pogody, angielska pogoda, także trening jak najbardziej zostaje bez zmian.
Dominik, tak sobie wędrujemy tutaj po boisku na ulicy Sępie i nagle jakaś znajoma buzia. Ty dzisiaj nad kim tutaj sprawujesz pieczę?
E, Ja jestem asystentem e, w bloku E w roczniku U dziesięć. E, To jest rocznik dwa tysiące trzynaście.
Te maluchy, z którymi ty dzisiaj trenujesz, no dla nich wielkie wydarzenie. Dwaj piłkarze pierwszej drużyny łódzkiego Widzewa zawitali do was na samym początku zajęcia. Jak oni to przeżyli?
E, Myślę, że bardzo fajnie, bo bardzo się ucieszyli. E, Patrząc na to, że przygotowywali koszulki specjalnie na autografy i dostali też karty.
Cóż, najważniejszy jest trening i właśnie po tym wszystkim zwykłe zajęcia. Co ty zleciłeś swoim zawodnikom? No bo mogę tak mówić, że jesteś panem trenerem tutaj dzisiaj.
Tak jest, asystentem, do-, dokładnie. E, Dzisiaj mamy tematykę jeden na jeden. Tam widzimy jeden na jeden grają chłopaki. Z, z zasadą, że muszą przeprowadzać przez bramki małe z kolorami, a tutaj gramy grę na utrzymanie cztery na dwa z przejściem do cztery na dwa. Czyli tak jakby pozycjonowanie się na boisku i gra jeden na jeden dzisiaj jest tematyką główną.
Juan, ¿recuerdas cuando eras un pequeño futbolista?
Sí, claro que me acuerdo. Y yo creo que es una etapa de nuestra vida muy bonita en la que lo único que hay que pensar es en disfrutar de, del fútbol y yo lo disfrutaba mucho, así que tengo muy buenos recuerdos.
Eh, ¿Qué deberían hacer estos eh, muchachos para algún día jugar en Ekstraklasa?
Bueno, yo creo que a estas edades lo más importante es disfrutar, disfrutar, eh, divertirse con, con el fútbol, disfrutar de un deporte tan bonito como es el fútbol. Primero eso. Y después, nada, estar concentrados en cada entrenamiento, cada entrenamiento dar lo máximo que tienen dentro y así poquito a poco irán progresando. Y algún día seguro que si lo desean podrán jugar en, en la Ekstraklasa.
Gracias.
<laughs>
How it was?
It was amazing. You know, it was like yesterday we were this age, and this is the best age. And it's amazing how they knew our names. They knew who, who we were. And when I was their age, no chance. I don't know. But it was amazing, you know, I love to do these things. Antek was amazing, got some assists, playing serious against the kids. It's amazing. I hope he does it the same on Sunday.
Też grał na poważnie, robił ślizgi. <laughs> Nie no, myślę, że serio, tak na poważnie, no to świetna inicjatywa. Dla dzieciaków myślę, że super wydarzenie, dla nas też, także myślę, że wszyscy są zadowoleni.
Młody! Młody! Młody!